Przykro mi, że ta wywiadówka zajmuje nam tyle czasu. Jest jednak jeszcze jedna sprawa, którą musimy omówić. Sprawa jest bardzo przykra, a dotyczy kilku uczniów sprawiających wyjątkowe problemy wychowawcze. Stanąć prosto, gamonie! I wyciągnąć lapska z kieszeni!
Ale to nie my zrobiliśmy!
Możemy przysięgnąć na Pana Boga.
Nie bluźnij, dziecko, bo tylko pogarszasz swoją sytuację.
Czy dowiem się wreszcie, o co oskarża się mojego syna?
Proszę państwa, to niebywale, ale ta czwórka dopuściła się profanacji godła państwowego. Te oto plastelinowe genitalium odczepiłam dziś naszemu klasowemu Bielikowi.
Ale to chłopacy z szóstej C, a nie my!
Milczeć! Mam świadka, który was widział.
Kogo? Jakiego świadka?
Nieistotny. To dobry uczeń i bardzo wiarygodny świadek.
Zajkowski. Wrobił nas ten mośniak Zajkowski.
Będzie wielce buba.
Niniejszym oświadczam, iż chłopcy dostają naganę. Będą mieli obniżone sprawowanie i nie pojadą na szkolny biwak.
Biwak sriwak!
No, mój drogi, tym razem przeciągnąłeś strunę.
Ale tato!
W domu czeka nas poważna rozmowa.
No tato, ale przecież... Oj, synku, to, to będzie bolało.
Ale mamo, proszę nie!
Mam nadzieję, że Czesiu zasmakuje w domu konsekwencji tego hańbnego wybryku.
Oczywiście, oczywiście, zasmakuje. O, przepraszam.
No, panie, w końcu ma koronę. Nie udało się kacapskiej bolszewi.
Miesiąc szlabanu na telewizję, miesiąc szlabanu na internet, miesiąc szlabanu na eksperymenty.
Nie, tato, nie, nie, proszę!
Ty gówniarzu, rekwiruję twoją kartę płatniczą.
Ale tam są moje wszystkie oszczędności!
Bez dyskusji.
Będziesz się wydurniał!
Nie, ała, ała, ała!
Będziesz się wydurniał!
Mamo, ała!
Będziesz się wydurniał!
Ała, ała!
No, musimy z tobą poważnie porozmawiać, Czesiu.
O rozmnażaniu?
Bardziej o tym, kim jesteś.
Jestem Czesiem.
Owszem, ale oprócz tego jesteś też Polakiem.
Wiem, jestem mały i mój znak to orzeł biały.
Brawo! Musisz więc pamiętać, że ten orzeł jest bardzo ważny.
Jak mój misio?
Mniej więcej. Swojemu misiowi nigdy nie doczepiłbyś.
Ale to nie myśmy doczepili Wacka z plasteliny. To chłopacy z szóstej C.
Dobrze, już dobrze. Wierzymy ci.
To sztandar mojego pułku. Ja jestem już stary, dlatego powierzam go tobie.
To dla mnie?
Od dziś musisz go strzec. To honorowa sprawa, Czesiu. Pamiętaj, ojczyzna, honor!
Muchy!
Nie, muchy nie!
Mm, Szkoda, ale dobrze. Będę go pilnował, bo jestem Polak mały.
Jesteśmy z ciebie dumni!
Ale musisz też pamiętać o... o kacapach! To zawszone bolszewickie!
Pułkowniku!
Co, co?
Ale mam przesrane! Taki szlaban! Stary zmienił mi PIN, zablokował login.
Muszę schować gdzieś to żelazko.
Dzień dobry! Chłopacy, czemu smutkujecie? Przecież dziś nawalimy Zajkowskiemu!
Siadajcie, dzieci. Piszemy temat. Anusiak, a ty co? Było siadaj!
Nie mogę.
Siadaj!
Ale kiedy nie mogę? Oj.
Jak się źle czujesz, to marsz do higienistki. Nie będziesz mi tu godziny lekcyjnej marnował. W związku z wczorajszym incydentem mamy dziś godzinę wychowawczą. Piszemy temat flaga, godło i hymn państwowy jako symbole naszej tożsamości narodowej.